Cześć, to my, jakbyniepaczeć. Jest nas dwoje, jestem ja i kolega, ale się nie pokazuje, bo się głupio ubrał. Ja się też głupio ubrałam, ale musiałam się pokazać, no bo ktoś w końcu musi. Oglądamy seriale, mówimy o serialach, ogólnie dużo mówimy. Bardzo serdecznie Was zapraszamy do oglądania. Będziemy mówili o tym, co warto, czego nie warto, do czego wypadałoby sięgnąć, bo po cholerę oglądać beznadziejne seriale, jeżeli można obejrzeć na przykład dwuminutowy program, w którym ktoś mówi o tym, że nie oglądaj. Co nie? Będą ściągi takie, wiecie, żeby później błysnąć na przykład w towarzystwie, że się tam widziało, nie? Że coś tam się cytaty zna jakieś, także u nas będą ściągawki. Jakbyniepaczeć, będzie fajnie. Subskrybujcie. Tak, tak, do ciebie mówię. Słuchaj, czy w życiu obejrzałeś chociaż jeden odcinek serialu? Jeśli tak, to ten kanał jest właśnie dla ciebie. Aktualnie mamy 8 subskrypcji. Tak, wiemy, że mamy głupie logo.